Wyobraź sobie, że dajesz swojemu synowi pięćdziesiąt trzy miliony dolarów, a on w zamian wyrzuca cię z domu jak bezdomnego psa. Nazywam się Maria, mam sześćdziesiąt osiem lat i mieszkam w Australii. Myślałam, że robię dla mojego syna Marcina najlepszą rzecz w życiu, przekazując mu całe moje dziedzictwo. Ale zamiast wdzięczności stałam się dla niego ciężarem, którego chciał się pozbyć. To, co wydarzyło się później, gdy jego życie runęło w kilka dni, to historia o karze, której nie spodziewałam się nawet w najgorszych koszmarach. Zanim opowiem Ci tę historię, która pokazuje prawdziwe oblicze ludzkiej natury, zostaw subskrypcję i like pod tym filmem, a w komentarzach napisz, jak myślisz, czy karma naprawdę istnieje. Ta historia może zmienić twoje spojrzenie na rodzinę na zawsze. Wszystko zaczęło się rok temu, gdy mój mąż Robert zmarł po długiej chorobie. Mieszkaliśmy w Sydney przez ponad czterdzieści lat w pięknym domu w dzielnicy Bondi. Robert był bardzo skutecznym inwestorem i przedsiębiorcą. Zostawił mi majątek o wartości pięćdziesiąt trzy miliony dolarów australijskich, nieruchomości, akcje, fundusze inwestycyjne. W wieku sześćdziesiąt osiem lat zostałam bardzo bogatą wdową, ale też bardzo samotną kobietą. Jedyną rodziną, jaką miałam, był mój syn Marcin. Miał wtedy czterdzieści pięć lat, pracował jako sprzedawca samochodów, ale nigdy nie radził sobie dobrze finansowo. Mimo wyższego wykształcenia zawsze się skarżył na trudności z pieniędzmi. Patrząc na mojego syna, jak się męczy z rachunkami, jak jego żona Agnieszka musi pracować na dwie zmiany, żeby związać koniec z końcem, jak moje wnuki nie mogą sobie pozwolić na rzeczy, które mają ich rówieśnicy, czułam się winna. Po co mi te wszystkie miliony w moim wieku? Marcin, powiedziałam pewnego dnia, chcę, żebyś przejął mój majątek. Jesteś moim jedynym dzieckiem. Te pieniądze należą do ciebie. Jego oczy się rozświeciły. Mamo, jesteś pewna? To ogromna kwota. Jestem pewna. Twój ojciec by tego chciał. Chciał, żebyś miał lepsze życie. Poza tym jestem już stara. Po co mi te pieniądze? Będę szczęśliwa, wiedząc, że ty i twoja rodzina żyjecie dostatnio.
Uważałam, że robię najlepszą rzecz dla swojego dziecka. Przez następne dwa miesiące zajmowaliśmy się formalnościami prawnymi. Przekazałam Marcinowi całość majątku, pozostawiając sobie tylko skromny fundusz emerytalny, który wystarczał na podstawowe potrzeby. Marcin był zachwycony. Rzucił pracę jako sprzedawca, kupił sobie luksusowy samochód, zaczął planować inwestycje. Przez pierwsze tygodnie przychodził do mnie codziennie, opowiadał o swoich planach, o tym, jak będziemy razem podróżować, jak wybuduje mi piękny apartament przy jego nowym domu. Mamo, jesteś najlepszą matką na świecie, mówił. Dzięki tobie wreszcie będę mógł żyć godnie. Byłam szczęśliwa, że mogłam mu pomóc. Myślałam, że będziemy wreszcie mogli cieszyć się życiem razem, bez zmartwień finansowych. Ale już po miesiącu zauważyłam pierwsze niepokojące znaki. Pierwsze, co się zmieniło, to częstotliwość odwiedzin. Marcin przestał przyjeżdżać codziennie. Potem przestał przyjeżdżać co kilka dni. Gdy dzwoniłam, mówił, że jest zajęty ważnymi spotkaniami biznesowymi. Mamo, muszę się skupić na inwestycjach. Te pieniądze trzeba właściwie zarządzać, tłumaczył. Zrozumiałam. Był zajęty. To naturalne. Ale gdy w końcu go zobaczyłam, szok był ogromny. Marcin wyglądał jak ktoś zupełnie inny. Drogi garnitur, złoty zegarek, nowa fryzura, ale przede wszystkim inne spojrzenie. Zimne, obojętne. Jak się czujesz, synku? Zapytałam. Dobrze, mamo, wszystko idzie świetnie. Odpowiedział, ale nawet na mnie nie patrzył, tylko ciągle sprawdzał telefon. Może moglibyśmy gdzieś pojechać razem? Pamiętasz, jak planowaliśmy wycieczkę do Queenslandu? Mamo, ja teraz żyję w innym świecie. Mam spotkania z ważnymi ludźmi, inwestorami. Nie mam czasu na takie rzeczy. Takie rzeczy? Spędzanie czasu z matką stało się takimi rzeczami. Z czasem jego zachowanie stawało się coraz bardziej okrutne. Gdy przychodziłam do jego nowego, luksusowego domu w North Sydney, nie zapraszał mnie do środka. Mamo, mam dziś gości. Może innym razem. Innym razem nigdy nie przychodziło. Zaczynałam rozumieć, że w jego nowym, bogatym życiu nie ma miejsca na starą matkę. Najgorszą chwilą było, gdy w jego domu organizowana była wielka impreza. Widziałam to z ulicy. Światła, muzykę, eleganckie samochody zaparkowane przed domem. Zadzwoniłam do niego. Marcin, organizujesz przyjęcie? Może mogłabym przyjść?
Mamo, to spotkanie biznesowe, nie dla ciebie. Te osoby nie zrozumiałyby, no wiesz, ty jesteś z innej generacji. Ale prawda była inna. Marcin się mnie wstydzał. Stara, skromnie ubrana matka nie pasowała do jego nowego image'u. Pewnego dnia spotkałam na ulicy Agnieszkę, żonę Marcina. Od razu zobaczyłam, że unika mojego wzroku. Agnieszka, jak się macie? Dawno was nie widziałam. Dobrze, pani Mario. Przepraszam, ale się spieszę. Powiedziała i szybko odeszła. Później dowiedziałam się od sąsiadów, że Marcin kazał całej rodzinie ograniczyć kontakt ze mną. Moja matka to przeszłość, podobno powiedział. Teraz żyjemy w innym świecie. Prawdziwy szok przyszedł sześć miesięcy po przekazaniu pieniędzy. Marcin zjawił się u mnie w towarzystwie prawnika. Mamo, musimy porozmawiać, powiedział, nie zdejmując okularów przeciwsłonecznych w moim salonie. Oczywiście, synku, o czym chcesz rozmawiać? Prawnik otworzył teczkę. Pani Mario, pani syn chce wykupić ten dom. Oferuje pani mieszkanie w domu opieki oraz comiesięczną rentę. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Dom opieki. Marcin, o czym on mówi? Marcin westchnął, jakby był znudziony. Mamo, posłuchaj, ten dom jest za duży dla ciebie. Nie potrzebujesz tylu pokoi, a ja mogę go sprzedać i zainwestować pieniądze. Dom opieki będzie dla ciebie lepszy. Będziesz miała opiekę medyczną, towarzystwo. Ale to jest mój dom. Mieszkam tu od trzydzieści pięć lat. Tu są wszystkie moje wspomnienia z twoim ojcem. Mamo, bądź praktyczna. W twoim wieku potrzebujesz profesjonalnej opieki. Byłam w szoku. Ten człowiek, któremu dałam pięćdziesiąt trzy miliony dolarów, chciał mnie wysłać do domu opieki, żeby przejąć mój dom. Jedyną rzecz, którą sobie zostawiłam. Nie zgadzam się, powiedziałam stanowczo. Prawnik odezwał się ponownie. Pani Mario, pani syn jest teraz właścicielem pani majątku. Ma prawo do optymalnego zarządzania aktywami. Marcin, spojrzałam na syna błagalnie. Przecież mówiłeś, że będziemy razem cieszyć się tym bogactwem, że wybudujesz mi piękny apartament. Plany się zmieniły, mamo. Mam teraz większe możliwości inwestycyjne. Nie mogę pozwolić, żeby sentymentalizm stanął na drodze rozsądnym decyzjom biznesowym. Sentymentalizm? Moja miłość do domu, w którym przeżyłam najlepsze lata życia, to był sentymentalizm? A jeśli się nie zgodzę? Marcin wzruszył ramionami.
Wtedy prawnik znajdzie inne rozwiązanie. Możemy udowodnić, że w twoim wieku nie jesteś w stanie podejmować racjonalnych decyzji finansowych. To była groźba. Mój własny syn groził mi pozbawieniem wolności decydowania o sobie. Przez tydzień próbowałam z nim rozmawiać, błagałam, płakałam, ale Marcin był nieugięty. W końcu, bojąc się, że rzeczywiście znajdzie sposób na uznanie mnie za niepoczytalną, zgodziłam się. Dzień przeprowadzki do domu opieki w Parramatta był najgorszym dniem mojego życia. Marcin wynajął firmę przeprowadzkową, ale sam nie pojawił się, żeby mi pomóc pakować wspomnienia całego życia. Gdzie jest pan Marcin? Zapytał pracownik firmy przeprowadzkowej. Ma ważne spotkanie. Skłamałam, nie chcąc przyznać, że mój syn nie może się fatygować na wyrzucenie własnej matki z domu. Dom opieki w Parramatta okazał się koszmarem. Mały pokój, który musiałam dzielić z inną starszą kobietą, okropne jedzenie, brak prywatności. Ale najgorsze było poczucie, że zostałam wyrzucona przez własne dziecko. Próbowałam się przystosować, ale po miesiącu nie mogłam już wytrzymać. Pewnej nocy, gdy wszyscy spali, wyszłam z domu opieki. Nie miałam planu, po prostu musiałam stamtąd uciec. Znalazłam się na ulicach Sydney o trzeciej nad ranem, w wieku sześćdziesiąt osiem lat, z małą torbą, bez żadnego planu. Poszłam do parku w Circular Quay i usiadłam na ławce. Pierwszy raz w życiu byłam bezdomna. Zrobiło się zimno. Nie miałam gdzie iść. W domu opieki zauważą moją nieobecność rano, ale czy kogoś to obchodzi? Czy Marcin w ogóle wie, jak się czuję? Nad ranem podszedł do mnie policjant. Pani dobrze się czuje? Opowiedziałam mu swoją historię. Ten młody mężczyzna zupełnie obcy okazał więcej współczucia niż mój własny syn. Pani Mario, nie może pani tu zostać. To niebezpieczne. Pomógł mi znaleźć miejsce w schronisku D L A bezdomnych kobiet. Tam spotkałam inne starsze kobiety, które miały podobne historie. Córki, synowie, którzy je opuścili, gdy stały się ciężarem. Przez dwa miesiące mieszkałam w schronisku. Marcin nawet nie próbował mnie szukać. Ani razu nie zadzwonił, żeby sprawdzić, co się ze mną dzieje. Pracownicy socjalni pomagali mi znaleźć małe mieszkanie w programie socjalnym. Malutka kawalerka w Redfern, ale była moja.
Po raz pierwszy od miesięcy czułam się jak człowiek, a nie jak ciężar. Życie ma jednak swój sposób na wymierzanie sprawiedliwości. Przez sześć miesięcy nie miałam kontaktu z Marcinem. Czasami słyszałam od znajomych, że żyje jak król, że kupił sobie jacht, że podróżuje po świecie. Ale pewnego dnia zadzwoniła do mnie Agnieszka, żona Marcina. Płakała. Pani Mario, wszystko się skończyło. Marcin stracił wszystkie pieniądze. Nie mogłam uwierzyć. Jak to stracił? Złe inwestycje, hazard w kasynie, życie ponad stan. W trzy miesiące przepuścił większość. A teraz bank zajmuje dom. Zostaliśmy z długami. pięćdziesiąt trzy miliony dolarów. Majątek, który Robert budował przez całe życie. Pieniądze, które miały zapewnić bezpieczeństwo całej rodzinie. Wszystko zniknęło w ciągu kilku miesięcy. Gdzie teraz jest Marcin? Zapytałam. Nie wiem, zniknął trzy dni temu. Zostawił mi i dzieciom tylko długi. Agnieszka opowiedziała mi całą prawdę. Marcin inwestował w ryzykowne przedsięwzięcia, nie sprawdzając ich wiarygodności. Stracił trzydzieści milionów na fałszywym funduszu inwestycyjnym. Kolejne piętnaście milionów przegrał w kasynie w Makau, myśląc, że odzyska straty. Resztę wydał na luksusowy styl życia. Jacht, samochody, drogie podróże, imprezy. Mężczyzna, który uznał się za genialnego inwestora, który uważał, że jest mądrzejszy od ojca, który przez forty lat budował ten majątek, zniszczył wszystko w rekordowym tempie. Tydzień później, późnym wieczorem, ktoś zapukał do drzwi mojej kawalerki w Redfern. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam Marcina, ale nie tego eleganckich, aroganckich mężczyzny, którego widziałam ostatnio. Ten Marcin wyglądał jak żebrak, brudne ubrania, nieogolony, schudły, ze spuchniętymi oczami. Mamo, wyszeptał i upadł na kolana. Przez chwilę stałam w szoku. Mój syn, który jeszcze pół roku temu wyrzucił mnie z domu, teraz klęczał przede mną jak błagalnik. Marcin, co się stało? Mamo, przepraszam, przepraszam za wszystko. Byłem głupi, byłem okrutny. Straciłem wszystkie pieniądze. Wszystkie. Płakał jak dziecko. Przez czterdzieści pięć lat życia nie widziałam, żeby Marcin płakał w ten sposób.
Gdzie mieszkasz? W samochodzie, ale i jego pewnie zabiorą za kilka dni, bo nie mogę spłacać raty. Wpuściłam go do mieszkania. Przygotowałam mu jedzenie, herbatę. Patrzył na moje skromne mieszkanie ze zdumieniem. Mamo, mieszkasz w takim miejscu. To wszystko, na co mnie stać, Marcin. Ale myślałem, że zostały ci i jakieś oszczędności. Dałam ci wszystko, pamiętasz? Całe dziedzictwo po twoim ojcu. Wtedy w jego oczach zobaczyłam prawdziwe zrozumienie tego, co zrobił. Nie tylko stracił pieniądze, zostawił matkę bez środków do życia. Mamo, możesz mi pożyczyć trochę pieniędzy? Muszę spłacić najważniejsze długi, inaczej mogę trafić do więzienia. Spojrzałam na niego długo. Ten człowiek, który mnie wyrzucił, który się mnie wstydził, który wymazał mnie ze swojego życia. Teraz przyszedł prosić o pomoc finansową. Ile potrzebujesz? pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Wiem, że to dużo, ale... Marcin, przerwałam mu. Ja mam czterysta dolarów na koncie. To wszystko, co mi zostało po opłaceniu czynszu i rachunków. Jego twarz pobladła. To niemożliwe. Przecież ty zawsze miałaś pieniądze. Miałam i dałam ci je wszystkie, pamiętasz? Marcin pozostał u mnie przez tydzień. Codziennie błagał, żebym znalazła sposób na pomoc mu finansowo. Sugerował, żebym wzięła pożyczkę, żebym sprzedała mieszkanie, żebym poprosiła znajomych. Mamo, jesteś moją matką. Nie możesz mi pozwolić trafić do więzienia. A ty byłeś moim synem, gdy wyrzucałeś mnie z domu? Próbował się tłumaczyć. To było inne. To były decyzje biznesowe. A teraz chodzi o moje życie. A wtedy chodziło o moje życie, o mój dom, moje wspomnienia, moją godność. Ale ja nie wiedziałem, że tak to odbierzesz. Marcin, ty kazałeś mi zamieszkać w domu opieki, żeby przejąć mój dom. Nie odwiedzałeś mnie. Nie sprawdziłeś nawet, czy żyję. A teraz, gdy sam jesteś w potrzebie, przychodzisz do mnie po pomoc? Każdego dnia błagał coraz bardziej desperacko. Obiecywał, że się zmieni, że będzie najlepszym synem na świecie, że nigdy więcej mnie nie skrzywdzi. Dam ci wszystko, co odzyskam. Będziesz żyła jak królowa. Marcin, ty już nie masz nic do dania, a nawet gdybyś miał, czy mogłabym cei zaufać?
Siódmego dnia powiedziałam mu prawdę. Synku, nie mogę ci pomóc. Nie dlatego, że nie chcę, ale dlatego, że naprawdę nie mam czym. Dałam ci wszystko, co miałam. Teraz ty musisz sobie poradzić sam. Ale ja nie potrafię. Nigdy nie musiałem sobie radzić bez pieniędzy. Nauczysz się. Tak jak ja musiałam się nauczyć życia w schronisku D L A bezdomnych. Tego samego dnia Marcin wyszedł z mojego mieszkania. Nie powiedział do widzenia, nie powiedział dziękuję. Po prostu wyszedł. Dwa miesiące później dowiedziałam się, że trafił do więzienia za niespłacanie długów i oszustwo finansowe. Agnieszka wzięła rozwód i wyjechała z dziećmi do swoich rodziców w Perth. Dziś, rok po tych wydarzeniach, żyję spokojnie w moim małym mieszkaniu w Redfern. Nie mam milionów, ale mam coś cenniejszego. Spokój sumienia i godność. Marcin napisał do mnie kilka listów z więzienia. W każdym przeprasza i błaga o wybaczenie. Mówi, że zrozumiał swoje błędy, że chce naprawić wszystko między nami. Ale czy można naprawić taką krzywdę? Czy można wybaczyć synowi, który cię wyrzucił jak śmiecia, a potem przyszedł błagać o pomoc, gdy sam stał się śmieciem? Czasami się zastanawiam, czy dobrze postąpiłam, oddając mu wszystkie pieniądze. Ale potem myślę o słowach mojego męża Roberta. Maria, pieniądze to test charakteru. Jeśli ktoś ma dobry charakter, pieniądze go nie zmienią. Jeśli ma zły, pieniądze tylko to ujawnią. Robert miał rację. Pieniądze nie zmieniły Marcina. One tylko pokazały, jaki naprawdę jest. Czy żałuję swojej decyzji? Nie. Gdybym nie dała mu tych pieniędzy, nigdy bym nie poznała prawdy o moim synu. Może przez lata żyłabym w iluzji, że mam kochające dziecko, podczas gdy miałam tylko kogoś, kto czekał na moja śmierć, żeby odziedziczyć majątek. Czy karma istnieje? Po tym, co przeszłam, wierzę, że tak. Marcin dostał dokładnie to, na co zasługiwał. Człowiek, który wyrzucił matkę z domu, sam stał się bezdomnym. Człowiek, który uważał się za geniusza finansowego, stracił wszystko i trafił do więzienia. Ale najważniejsze jest to, czego się nauczyłam. Nauczyłam się, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze. To miłość, szacunek, godność. Te rzeczy nie można kupić ani stracić w złych inwestycjach. Dziś, w wieku sześćdziesiąt dziewięć lat, jestem biedna, ale szczęśliwa. Mam prawdziwych przyjaciół, którzy kochają mnie za to, kim jestem, a nie za to, ile mam na koncie.
Pomagam w lokalnym ośrodku pomocy społecznej, dając innym starszym osobom wsparcie, którego sama potrzebowałam. A Marcin? Marcin ma jeszcze dwa lata więzienia przed sobą. Może te dwa lata nauczą go tego, czego nie nauczyły go czterdzieści pięć lat życia, że w życiu najważniejsza jest miłość, a nie pieniądze. To była moja historia o tym, jak życie samo wymierza sprawiedliwość. Teraz chcę usłyszeć Twoją opinię. Napisz w komentarzach, czy uważasz, że mój syn dostał to, na co zasługiwał. Czy karma naprawdę istnieje? Czy matka powinna pomagać dziecku, które ją skrzywdziło? Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej prawdziwych historii, które pokazują, że życie pisze najlepsze scenariusze. Twoje wsparcie i komentarze są dla mnie bardzo ważne, bo to właśnie wasze historie i opinie pomagają mi zrozumieć, że nie jestem sama w swoich przeżyciach.